Hej, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PewneBety. No i dzisiaj standardowo gramy sobie kupon pod progresję Fibonacciego i oprócz tego dodatkową serię. W dzisiejszym wypadku jest to seria Catenaccio, w której to stawiamy sobie oczywiście undery bramek, to że jedna lub obydwie drużyny zachowają czyste konto lub ewentualnie wysoką liczbę fauli. Także będzie ciekawie, znowu dzisiaj stawiamy dwa kupony i będzie gruba, bardzo gruba kaska w grze. Także moi drodzy, zazwyczaj tego nie robię, tym razem poproszę Was już na początku o zostawienie łapki w górę pod tym filmem, to pomoże nam dotrzeć do większej ilości osób. No i subskrybujcie ten kanał, bo zbliżamy się już do dwóch tysięcy subskrypcji, także fajnie byłoby się tego suba zostawili. Natomiast teraz przechodzimy już do kuponu z progresji. No i moi drodzy, co jak co, ale nie spodziewałem się, że ten kupon zepsuje mi Leeds. Dla mnie tutaj remis lub Leeds to był świetny typ. Co prawda kurs na to był dosyć wysoki, ale nie rozumiem trochę aż tak wysokich kursów. No i niestety, będące ostatnio w świetnej dyspozycji Leeds, mające serię sześciu meczy bez porażek z rzędu w Premier League, Leeds, które zremisowało z Liverpoolem, Manchesterem United, ograło Manchester City dwa do jednego, kończy swoją serię bez porażki na meczu z Brighton. Niesamowite po prostu. Akurat kiedy oczywiście mieliśmy ich na kuponie, no to już się nam to nie powiodło. Tak to już bywa. Chelsea Fulham, tutaj ten mecz się potoczył praktycznie tak jak mówiłem. Chelsea zdobyło bramkę, dwie, potem raczej spokojniej, no i zwyciężyli dwa do zera. Ten typ nam siadł. Ale Leeds, no tutaj się zawiodłem. Yy, moim zdaniem ogólnie te dwa typy wyglądały bardzo dobrze, ale jeżeli już miałem powiedzieć, gdzie coś pójdzie nie tak, no to stawiałbym na to, że coś w meczu Chelsea się wydarzy nie po naszej myśli. A tu proszę bardzo. No cóż, dzisiaj przechodzimy do kolejnego progu progresji. Zagramy sobie za sumę dwóch ostatnich przegranych kuponów standardowo z progresji, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych plus czterysta złotych daje nam sześćset pięćdziesiąt złotych i aż za taką sumę dzisiaj gramy kupon pod progresję, także jest grubo, dzieje się, moi drodzy. No ale Wy też możecie standardowo wygrać dzisiaj w odcinku pięćdziesiąt złotych bonus na Betclica. Jedyne co musicie zrobić, no to w komentarzu obstawić poprawny wynik spotkania pomiędzy, pomiędzy Manchester United a Liverpoolem. Do tego zapisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym spotkaniu oraz swój login Betclic. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę. Ja wam życzę, ja wam życzę powodzenia w konkursie, w konkursie. Trzymam za Was kciuki, a nowych graczy zapraszam do rejestracji na Betclicu z linku podanego w opisie. Rejestrując się z tego właśnie linku i podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji, dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu w przypadku przegranej waszego kuponu. Najlepsze w tej ofercie jest to, że kiedy kupon sobie postawicie, ewentualnie Wam on nie wejdzie, to pięć dyszek wraca na wasze konto i nie musicie tym dalej obracać, żeby sobie to od razu wypłacić. Także zachęcam do skorzystania z oferty. Najlepiej jest zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, żeby w pełni wykorzystać ewentualny bonus, jeżeli przegracie, bo jak zagracie za pięćdziesiąt siedem złotych, to pełne pięć dyszek wróci w przypadku porażki do Was na konto, bo w tych siedmiu złotych ucieka podatek. Będziemy już przechodzić do kuponów na dzisiaj, ale zanim to, to jeszcze zapraszam Was na grupę typerską dla widzów na Facebooku, link do niej macie w opisie. Przy wchodzeniu na grupę zostanie Wam zadane pytanie, jeżeli w odpowiedzi na nie podacie swój login Betclic, to dostaniecie pięć złotych prezentu w bonusie na stronie. Także zapraszam tam serdecznie, a tymczasem lecimy już z kuponami na dzisiaj pod progresję i serią Catenaccio. Ok, moi drodzy, Betclic odpalony, no i dzisiaj nie ma już innego wyjścia. Po prostu trzeba wygrać i tyle. Nie ma żadnych wymówek, wygrywamy kupon, ale ja jestem takiego zdania, że jeżeli coś nam nie idzie, jeżeli coś ogólnie w życiu nie idzie, no to Coś widocznie trzeba zmienić. No i my dzisiaj też zmienimy sobie to, co będziemy obstawiać. Nie przechodzimy do zakładki najlepsze ligi europejskie. Ja dzisiaj ligi włoskiej, ligi angielskiej nie dotykam, bo ostatnio coś mi to nie leży, więc przejdziemy sobie gdzie indziej. I moi drodzy, tak oto pierwsze spotkanie, które leci na nasz kupon pod progresję, to Liga Turecka, a dokładniej spotkanie, w którym zagra Galatasaray i pozwólcie, że nazwę drużyny gospodarzy będę po prostu pomijał i będę mówił gospodarze, jeżeli będę miał ich na myśli. Także, jeżeli chodzi o to spotkanie, no to moi drodzy, przejdziemy sobie do zakładu kombinacyjnego i obstawimy sobie wynik i gole Galatasaray i powyżej jeden i pół bramki. Dlaczego taki typ? Po pierwsze dlatego, że jest dosyć duża przepaść, jeżeli chodzi o umiejętności graczy grających w obu tych zespołach. Oczywiście na korzyść Galatasaray. Po drugie, w meczach gospodarzy zawsze w ostatnim czasie padają dwie bramki lub więcej, a nawet trzy bramki lub więcej, co zresztą tutaj widzimy. Typ na zwycięstwo Galatasaray wydaje się prosty, wydaje się pewny, są lepszą drużyną, są ostatnio w lepszej formie, są wyżej w tabeli, dalej mają szanse matematyczne na mistrzostwo. No a jeżeli wygrają ten mecz, no to jeszcze gdzieś tam Besiktas będzie czuł ich oddech na plecach, ale jednak przede wszystkim gdzieś tutaj myślę, będą się oni skupiać na tym, żeby żeby po prostu być jak najwyżej, tak? I uważam, że no podejdą do tego spotkania z jednym celem, po prostu wygrać. No i top dwa, myślę, że w lidze to jest cel minimalny, to żeby zostać wicemistrzem Turcji, to jest zadanie dla zespołu Galatasaray minimum, a przy tym jeszcze liczenie na to, że Besiktas się potknie, chociaż raczej sprawa Mistrzostwa Turcji też jest tak w siedemdziesięciu procentach myślę przesądzona. W każdym razie, jeżeli chodzi o tym na ten mecz, powinien wejść. No, gra tutaj drużyna Galatasaray z drużyną gospodarzy, która jest kilka klas niżej, która jak widzicie tutaj no jest przedostatnia w tabeli. Jeszcze oczywiście szansę na utrzymanie ma, no ale ostatnio nie idzie im zbyt dobrze. Natomiast Galatasaray, no jest to mimo wszystko, że tak powiem, pewny klub, tak mi się wydaje, no przynajmniej w starciu z takim zespołem, jaki podejmują dzisiaj. Powinni sobie poradzić i myślę, że samo Galatasaray powinno strzelić dwie bramki w tym spotkaniu, wygrywając je. Miejmy nadzieję, że tak się właśnie stanie. Natomiast teraz, moi drodzy, przechodzimy do drugiego typu na dzisiejsze spotkanie i tutaj Liga Czeska. Tak, moi drodzy, nie przesłyszeliście się. Liga Czeska. Tak jak powiedziałem, dzisiaj będą zaskoczenia, dzisiaj będzie troszeczkę inne typowanie i będziemy obstawiać sobie spotkanie pomiędzy Jabloncem a Sigmą Ołomuc. W taki oto sposób przechodzimy sobie do zakładów kombinacyjnych i w tym spotkaniu stawiamy sobie na zwycięstwo Jablonca i poniżej cztery i pół bramki. To jest kurs jeden siedemdziesiąt pięć, całkiem fajny. Jablonec ma bardzo dobrą dyspozycję ostatnio, jak widzicie tutaj seria bez porażki, e, ogólnie zwyciężają, remis z Viktorią Pilzną się przydarzył. I to, że Jablonec powinien wygrać to spotkanie, to jest raczej jasne. Sigma Ołomuniec natomiast to jest zespół, który nie najlepiej wygląda w ostatnim czasie. Jak widzicie, dwie porażki z rzędu, cztery mecze bez zwycięstwa.
Szału nie robią. Tabela, Jabloniec jest drugi i jest najlepszą drużyną zdecydowanie poza Slavią Praga w swojej lidze w tym roku. Natomiast Sigma Ołomuniec to jest taki typowy ligowy średniak, który raczej w meczach z tą górną częścią tabeli nie radzi sobie najlepiej, dlatego też uważam, że i tym razem nie poradzą sobie zbyt dobrze i Jabloniec to spotkanie wygra. Czemu poniżej cztery i pół bramki? Ano dlatego, że Jabloniec nie jest jakąś drużyną, która niesamowicie dużo goli strzela. Widać zresztą, mają nieca-, niecałe dwie bramki strzelone na mecz w lidze czeskiej, ale wygrywają. Więc stąd też właśnie typ na to, że zwyciężą. Dodatkowo jeszcze te poniżej cztery i pół bramki można usprawiedliwić, można podeprzeć tym, że w żadnym z ostatnich pięciu meczów obu tych drużyn nie padło cztery, nie padły więcej niż cztery gole. Więc wszystko jest za tym typem i za tym kuponem, bo moim zdaniem to są dobre typy i powinny siąść. Miejmy nadzieję, że nic dziwnego, pechowego się nie stanie, tak jak to w ostatnim czasie bywa. Gdzieś to moje przeczucie, gdzieś to moje szczęście troszeczkę szwankowało. Miejmy nadzieję, że teraz ta niechlubna seria się zakończy. Zakończymy progresję obstawiając sześćset pięćdziesiąt złotych, a wygrywając tysiąc sześćset siedemdziesiąt złotych i dwadzieścia cztery grosze. Stawiamy kupon i moi drodzy, grube pieniądze w grze i miejmy nadzieję, że wygramy. Natomiast teraz, moi drodzy, przyszedł czas na kupon pod naszą serię Catenaccio. Tydzień temu, kiedy graliśmy sobie właśnie kupon na tą serię, obstawiliśmy sobie czyste konto Sportingu Lizbona w meczu ze Sportingiem Braga i ten mecz wyglądał tak, jak mówiłem. Sporting chciał zagrać przede wszystkim na zero z tyłu, zmusiła ich też do tego czerwona kartka dodatkowo, ale jednak tak było, udało im się zagrać na zero z tyłu, a do tego jeszcze strzelić brameczkę. Także debiut w serii Catenaccio mieliśmy udany, zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ja pójdę sobie dzisiaj w typ na czyste konto w meczu Tottenham Sheffield United i tutaj będziemy sobie obstawiać czyste konto oczywiście gospodarzy, no bo nie wydaje mi się, żeby istniała taka szansa, żeby Sheffield e, zachowało czyste konto. Myślę, że jak już powiedziałem o czystym koncie, to domyślaliście się, czyje to czyste konto będziemy obstawiać. E, w każdym razie e, czyste konto gospodarzy zaznaczamy tak. Uważam, że Tottenham nie powinien stracić bramki. Sheffield strzela chyba około pół bramek na mecz, o ile dobrze kojarzę, w tym sezonie Premier League. Dokładnie tak, osiemnaście goli w trzydziestu trzech spotkaniach i uważam, że akurat na wyjeździe z Tottenhamem nie zdobędą gola. Stąd też wlatuje nam tutaj taki prosty typ. No Tottenham jest faworytem, powinni wygrać to spotkanie. No ja rozumiem, że Tottenham z nimi różnie bywa, tak? Ale Sheffield, z Sheffield się potknąć, no proszę Was, no przynajmniej nie potknąć, ale no, no, no nie no, no po prostu nie potknąć. No nie powinni się potknąć, powinni oprócz tego to spotkanie wygrać jeszcze. No ale bramki uważam, że, że Tottenham nie straci. No co jak co, ja rozumiem, że z obroną Tottenhamu to też różnie bywa, ale jednak mimo wszystko, patrząc na stracone bramki, są jedną z najlepszych defensyw Premier League. To jest top pięć defensyw, jeżeli chodzi o jedną z najlepszych lig świata, jeżeli nie najlepszą, bo wielu uważa Premier League za najlepszą ligę. Więc Tottenham bez straty gola z Sheffield, bardzo prawdopodobny scenariusz, dlatego to się znajduje na moim kuponie pod serię Catenaccio. Natomiast jeżeli chodzi o drugi typ, jaki wleci, yy, na ten kupon, no to też będzie czyste konto, tym razem w meczu Ajaxu z Emmen. No i myślę, że ten typ też jest dosyć łatwy do zrozumienia. Jakby nie patrzeć, no to ogromna jest tutaj przepaść, jeżeli chodzi o umiejętności obu drużyn. Czyste konto gospodarzy zaznaczamy sobie tak. No Ajax jest tutaj, Emmen jest gdzieś tutaj, jeżeli chodzi o poziom, dobrze o tym wiemy, no zresztą Ajax gdzieś w europejskich pucharach potrafi się pokazać jako jedyna w ostatnich latach drużyna z Holandii. Emmen to jest klub, który do niemalże połowy tego sezonu nie miał zwycięskiego meczu, więc to o czymś mówi. Owszem, ostatnio grają lepiej, ale na wyjeździe Ajaxowi uważam, że nawet bramki może im się nie udać strzelić. Także dwa takie proste typy bym powiedział bardzo na czyste konta. Tottenham czyste konto z Sheffield, Ajax czyste konto z Emmen, czyli obstawiamy sobie czyste konta po prostu drużyn, które grają u siebie, które są w czołówce tabel swoich lig z drużynami z raczej końca tabeli, z drużynami walczącymi o utrzymanie lub tak jak Sheffield na przykład. To jest drużyna, która już spadła do niższej klasy rozgrywkowej w Anglii. trzy trzydzieści jeden to jest nasz kurs. Jako że ostatnio kuponik nam siadł w serii Catenaccio, no to dzisiaj obstawimy sobie czterdzieści złotych, a do wygrania mamy sto szesnaście złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Czy podtrzymamy serię bardzo pozytywną w serii Catenaccio? Oby tak! Postawmy sobie zakład i trzymajmy kciuki, żeby to weszło. A ja tymczasem, moi drodzy, już Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo do dwóch tysięcy dobijamy już niedługo. A ja już Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się na razie. Cześć!